Dzień dobry, witam serdecznie na forexyestrader.com. Dzisiaj jest 6 września, godzina 10:13, godzinę po otwarciu giełd europejskich. Dzisiaj jest dzień szczególny. Możemy spojrzeć na Forex Factory, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Otóż dzisiaj ustalane są stopy procentowe. Mimo tego, że prawdopodobnie wyjdą na tym samym poziomie jak wcześniej, to znaczy pozostaną na tym samym pułapie, mają ogromny wpływ na zachowanie się rynku zarówno tego dnia, jak i na przyszłe tygodnie, przyszłe dni. Także stopy procentowe mają ogromny wpływ na rynek, są to najważniejsze dane, jakie pojawiają się tutaj w zestawieniu Forex Factory i nie tylko o 13 mamy istotne informacje, ale również podsumowanie konferencji Europejskiego Banku Centralnego 14:30, półtorej godziny później, będzie tym kluczowym momentem, po którym rynek zacznie się zachowywać na pozycjach długich, krótkich lub też może być zmienne. Natomiast to, co próbuję powiedzieć, to że do tej godziny warto byłoby czekać, wstrzymać się z najbardziej istotnymi decyzjami, jeżeli ma być to pozycja, która ma posłużyć nam powiedzmy co najmniej na kilka godzin, dni, czy być może nawet tygodni. Także o 14:30 wychodzi także bezrobocie w Stanach Zjednoczonych i później jeszcze mamy ważny wskaźnik o godzinie 16, ale najbardziej istotne dane do 14:30 się dzisiaj pojawiają. Także zachęcam do obserwowania tych danych, niekoniecznie do tradingu w tym momencie, ponieważ tradowanie przy stopach procentowych należy do jednych z co bardziej trudnych zajęć, szczególnie jeżeli chodzi o day trading. Rynek bywa bardzo zmienny, może się wybijać na pozycjach krótkich, długich, czyli może szybować do góry, później może agresywnie zawrócić, znowu podążać na pozycje długie. Sytuacji potencjalnych możliwych do wejścia w rynek może być kilka, ale wszystkie mogą być bardzo agresywne, to znaczy pod dużym względem ryzykowne, jak również część z nich może być całkowicie nieskuteczna, dlatego bardziej proponuję obserwację, szczególnie dla mniej zaawansowanych graczy, niż wchodzenie w rynek i próby tradingu w tym czasie. Natomiast na szkoleniach wideo, szkoleniach na żywo mówimy o tym, jak wykorzystywać tego typu sytuacje, w jaki sposób nie dać się zwieść rynkowi, który może bardzo agresywnie zacząć zachowywać się w tych godzinach, ponieważ będzie wtedy największa zmienność, największa płynność, czy momentami brak płynności, czyli duża nierównowaga ze względu na bardzo duży popyt albo bardzo dużą sprzedaż. Także w tym momencie patrzymy na wykresy dzienne, euro-dolar po lewej stronie jak zwykle, funt-dolar po prawej stronie. Są to wykresy z trendem wzrostowym na pozycjach długich. Wspominaliśmy tutaj na funcie po prawej stronie, że mamy do czynienia z piękną, dużą kołyską, czy też kopułą. Są to pozycje długie przeważnie, szczególnie na instrumentach prowzrostowych. Funt wprawdzie nie jest typowym prowzrostowym instrumentem, ale mamy do czynienia tutaj z trendem wzrostowym, także większe prawdopodobieństwo jest, że te pozycje będą dalej rosły. O tym mówiliśmy na przestrzeni ostatnich dni czy tygodni, jak kurs wybijał się tutaj do góry, że być może będą to opłacalne pozycje długie. Natomiast euro-dolar podążał za funtem, w pewnym momencie zaczął wybijać się coraz bardziej agresywnie, czyli złapał swój tak zwany momentum pozycji długich. Teraz również wygląda identycznie jak funt, że mniej czy bardziej agresywne pozycje długie będą atrakcyjne na rynku. Mamy tutaj również sygnał odejścia od pewnych poziomów rynkowych na pozycje długie, czyli tak zwany test od góry, w ten sposób ja to określam, i prawdopodobieństwo jest większe w tym momencie na wzrosty oczywiście, także z pozycjami krótkimi byłbym bardzo ostrożny, nawet gdy rynek zacznie agresywnie pikować w dół podczas publikacji danych. To są właśnie tego typu aspekty, o których wspominałem. Natomiast nie oznacza to, że pozycje długie są bezpieczne czy też atrakcyjne w tym momencie. Dla mnie ten rynek na ten moment bardziej jest bardziej na zasadzie przyglądania się jemu i szukania jakichś atrakcyjnych momentów, ponieważ sama sytuacja może wyglądać bardzo interesująco, ale nie oznacza to, że nadaje się do tradowania z wysokim prawdopodobieństwem odebrania pieniędzy z rynku. Jeżeli chodzi o euro-dolar na wykresie 30-minutowym, czyli o pozycje typowo day tradingowe, mamy tutaj sytuację kontynuacji, czyli wzrost, odebranie zysku z tych pozycji długich, które miały miejsce i dalsza kontynuacja wzrostu. Natomiast nie jest to typowy pattern do wejścia w rynek, także osobiście nie polecam tutaj wchodzenia w rynek, mimo tego, że niektóre momenty na historycznych wykresach pokazują, że mamy do czynienia z kolejnymi agresywnymi wzrostami tutaj po tego typu patternie, czyli jest to typowy pattern kontynuacyjny, ale nie oznacza to, że jest to bardzo atrakcyjna, wyjątkowa sytuacja do wejścia w rynek na pozycje długie czy krótkie. Podobnie też dzieje się aktualnie na funcie. Tutaj widać krótkie pozycje nie mają specjalnie miejsca, natomiast sytuacja również może się zmieniać, może dojść do jakiejś akceleracji rynku na pozycjach krótkich, natomiast wspominam o tym, że tego typu akceleracja, o ile może bardzo ciekawie się zapowiadać, z reguły kończy się w ten sposób, także należy zdawać sobie sprawę, że wchodzenie w pozycje krótkie może być ciekawe krótkochwilowo, krótkofalowo, natomiast w dłuższym terminie, czy też w średnim terminie może być bardzo agresywne, czyli niebezpiecznie dla naszych portfeli. Natomiast jeżeli mówimy o indeksie S&P 500, czyli indeksach, to co również jest bardzo interesujące i ma wpływ na rynki waluty na całym świecie. Patrzymy teraz na S&P 500, czyli największy Jeden z największych indeksów na świecie, gospodarka amerykańska. Mówiliśmy tutaj, że mamy spowolnienie trendu tutaj na tym wykresie, natomiast mówiłem też o tym, że jest to bardziej prowzrostowy instrument, także o ile na innych walutowych instrumentach moglibyśmy mieć do czynienia z szybszą, mniejszą, większą przeceną, o czym wspominałem tutaj, że na tym instrumencie może to nastąpić, ale jesteśmy wtedy bardzo zorientowani na kolejny strzał do góry, ponieważ zejście w dół zakończy się agresywnym podkupowaniem tutaj tego instrumentu, ale tutaj akurat w tym momencie nie doszło do żadnej wyprzedaży. Wygląda na to, że kupujący tutaj poradzą sobie z tym instrumentem, że bardziej będą zainteresowani kupowaniem na ten moment. W ten sposób można określić sytuację. Brakuje tu sprzedawców, tak? Być może na innym instrumencie mielibyśmy właśnie sytuację zejścia rynku na pozycje krótkie, gdy zadławił się tutaj trend, gdy zabrakło tych kolejnych kupujących. Natomiast na instrumencie akcyjnym, gdzie przeważająca ilość akcjonariuszy muszą kupować akcje, tak? Także tutaj ten instrument będzie zdecydowanie prowzrostowy. Patrzymy teraz na ropę na wykresie dziennym. Jest to instrument również prowzrostowy. W tym momencie tak jakby stracił swój momentum i trudno powiedzieć tak naprawdę, jak on się teraz zachowa. Zobaczymy, czy będzie wybijał się tutaj z tej przestrzeni komfortu, czy też zacznie zjeżdżać w dół. Z pozycjami krótkimi należy uważać, z pozycjami długimi pozycje długie są bardziej atrakcyjne, szczególnie jak kurs zacznie zachowywać się tutaj w tej przestrzeni, zejdzie troszeczkę w dół, agresywnie zacznie się wybijać do góry. Mogą to być interesujące pozycje długie, czyli wchodzenie w rynek z długim trendem, z trendem wzrostowym, natomiast nie znaczy to, że musi być interesująca tego typu sytuacja. Wspominam tylko, że może być taki moment, który będzie ciekawy do rozpatrzenia, do wejścia w rynek na pozycjach długich. Jeżeli chodzi o złoto, kilka dni temu, czy też w zeszłym tygodniu wspominaliśmy o tym, że wybiło się tutaj z formacji bardziej konsolidacyjnej. Mieliśmy agresywnych kupujących, mieliśmy realizację zysków, o czym wspominałem, że to jest prawdopodobnie chwilowy moment przeceny i że mamy duże prawdopodobieństwo kolejnego wzrostu i co niektórzy mogą być zainteresowani wejściem w rynek na pozycje długie, żeby odebrać tą przestrzeń. O tym mówiłem właśnie w analizie ponad tydzień temu, w ogólnej analizie i przykładach transakcji, że może być to interesujący moment, natomiast nie oznacza to, że jest to jeden z tych momentów o bardzo wysokim prawdopodobieństwie odebrania pieniędzy z rynku. Jest to jakiś po prostu moment. Rynek teraz rośnie, także złoto łapie swoje momentum. Tutaj mieliśmy kolejny przestój, mamy kolejne wzrosty. Rynek może osiągnąć tutaj swoje kolejne wartości, przy których zobaczymy, czy będzie się cofał, czy też złapie kolejny moment kupujących. Na razie do tego momentu jeszcze nie doszliśmy, także daleka droga, natomiast wydaje mi się, że do tego to zmierza jak na ten okres czasu. Natomiast ostatnio otrzymałem zapytanie odnośnie jednej z walut euro-jen. Zaczynając od wykresu weekly, chciałem zwrócić uwagę, że na wykresie weekly, czyli tygodniowym, mamy trend spadkowy, także pozycje długie byłyby tutaj niekomfortowe na tym akurat wykresie. Natomiast ja zaczynam analizę z reguły od wykresu daily, czyli dziennego. Nie posługuję się aż tak dużym interwałem czasowym tygodniowym, który służy do tradowania powiedzmy na przestrzeni wielu tygodni, czy miesięcy, czy nawet lat, powiedziałbym. Natomiast na wykresie dziennym mamy wykres na pozycjach długich, czyli mamy trend wzrostowy, który jest, wydaje mi się, związany z eurodolarem, czyli z pozycjami długimi na eurodolarze, który to jest w trendzie wzrostowym jakimś średnioterminowym, czyli niedługoterminowym, tak? Czyli mamy tutaj pozycje długie, nie wiadomo, jak długo one będą trwały. Sytuacja jest zależna od euro-dolara, aktualnie wygląda, jakby euro-jen miał wybijać się na pozycjach długich. Zrobił tutaj formację przestoju, czy nawet taką lekką kołyskę, co rzuciło mi się w oczy, czyli może wybijać się na pozycje długie, ale wydaje mi się, że jest to bardzo zależne od tego, co zrobi euro-dolar, który jest troszeczkę w podobnej sytuacji, czyli wybija się z jakiejś formacji przestoju, to znaczy tak aktualnie się to rysuje, natomiast po dzisiejszej publikacji stóp procentowych może to wyglądać troszeczkę inaczej, także należałoby poczekać do 14:30, 16 godziny z tego typu słowami, natomiast no, można rozważyć obydwie możliwości. Także co jeszcze chciałem wspomnieć o tej walucie? Właściwie z tego, co się rzuca w oczy, to było na tyle, oprócz poziomu, który zbliżamy się do poziomu 100, równego poziomu, ważna, ważna bariera psychologiczna. To nie widzę tutaj nic szczególnie charakterystycznego, żeby ten wykres był zachęcający, czy też zniechęcający do pozycji długiej czy krótkiej, przynajmniej na interwale czasowym D1, chociaż tak jak wspomniałem, euro-dolar może tutaj wybijać się, co pociągnie euro-jena, czy euro-jen zacznie wybijać się mniej czy bardziej agresywnie do góry, natomiast nie oznacza to, że tego typu pozycje na walucie są bardzo komfortowe czy też trafne. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wideoanalizy, kursy wideo oraz szkolenia online. Pozdrawiam serdecznie, życzę udanego weekendu i widzimy się prawdopodobnie w kolejnej analizie na żywo w poniedziałek. Dziękuję, pozdrawiam.